Czyli tutaj pozostać musisz, prawda? Zapraszamy jeszcze zespół, już tak na zakończenie. Arku, powiedz jeszcze parę słów.
No cóż, chciałem powiedzieć, przedstawić i podziękować przede wszystkim Stasiowi, który dziękowałem, bo to jest naprawdę, naprawdę człowiek godny, godny uwagi i polecenia, nawet, że tak powiem, na gruncie takim prywatnym. Nigdy nie odmówi pomocy o wielkim gołębim sercu. No i cóż, jeszcze, jeszcze chciałem tylko słowo dodać, jak to było, tak, także powstał pomysł i szukałem ludzi. Znaczy szukałem ludzi, bardzo takie nie, nieładne określenie, ale szukałem muzyków, którzy po prostu usiądą i zagrają, których nie trzeba będzie uczyć, a z drugiej strony nie będą przesiąknięci jakimś, wiecie, chałturą i tak dalej, takim, że nie są rzemieślnikami, usiądą i, i, i zasiadałem ostatnio w jakiejś komisji, nie wiem, Powstanie Styczniowe czy coś, i Mirek grał z dziećmi, z młodzieżą i zwróciłem uwagę, że, że naprawdę wielki talent, świetnie to prowadzi, organizuje. Mówię, będzie, będzie, no ale Mirek się zgodził. Oczywiście padło dalej na Martynkę, no, no smykiem ciągnie nieźle i, i żadnego tutaj, nic tam się jej nie, nie omsknie, także też się zgodziła, jestem bardzo szczęśliwy. I Jacek, z którym, z którym zawsze gram po prostu. Od zawsze gramy razem, także to jest ten skład, jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy z tej y, współpracy. A jeszcze wrócę, Stasiu, do tej w poszukiwaniu ciszy, bo ty gnasz cały czas. No i stąd, że nie możesz tej ciszy znaleźć. Bo wiesz, to się koło zamyka, lecisz do przodu, a, a tę ciszę mijasz. No i trzeba zwolnić tempo. Dziękuję.
Gdy pierwszy raz pojechałem na próbę zespołu, zobaczyłem ludzi tych, którzy tak pięknie grają. Usłyszałem skrzypki. Otwiera się dusza. To słyszeliście Państwo sami. Reszta, wytwór muzyczny, utwór muzyczny. Wiecie, wiecie, że czasami to człowiek się rozkleja. Ja no, jestem z miękkich widać gliny. Usłyszałem i się tak drobną łezką, żeby nie widzieli. Naprawdę ładnie grają, prawda? Zróbmy im bis.
To na bis oczywiście.
Lubię skrzypce strasznie. Kinga gra trochę na skrzypcach. On nie chce teraz chodzić.
Ciągle myślisz o tamtej, oddajesz jej swoje sny. Obok mego łóżka przechodzisz jak cień, przechodzisz jak cień. A ja wypowiadam twoje imię każdej nocy, gdy płyną sny. Wybaczam ci tamtą dziewczynę i trochę próbuję żyć. Ciągle myślisz o tamtej, zatrzymałeś swój czas. Na stole pusty kubek czeka na ciepło twych słów, czeka na ciepło twych słów. A ja wypowiadam twoje imię każdej nocy, gdy płyną sny. Wybaczam ci tamtą dziewczynę i trochę próbuję żyć. Ciągle myślisz o tamtej, w pamięci masz obraz jej. Naszej piosenki już nie słyszysz. Samotność przytula mnie, samotność przytula mnie. A ja wypowiadam twoje imię każdej nocy, gdy płyną sny. Wybaczam ci tamtą dziewczynę i próbuję. A ja wypowiadam twoje imię każdej nocy, Gdy płyną sny, wybaczam ci tamtą dziewczynę i próbuję jak kiedyś żyć.
Przepraszam siebie,
Całować.
Przepraszam, że do Państwa byłem, ale ten zespół nie, nie słyszeliście, to takie małe dziecko moje. Tata się nie obrazi, dobrze? Także mówię, nigdy nie myślałem, że coś takiego w ogóle zaistnieje, że coś się takiego wydarzy w moim życiu, że jakaś tam mała gwiazdka się rozświetli i zaistnieje. Zaistniała.
Jeszcze chciałabym powiedzieć kilka słów. Przede wszystkim chciałam zaznaczyć, że zarówno nasi poeci, jak i nasi muzycy są bardzo skromni. Niepotrzebnie, ponieważ zarówno pan Stanisław, pani Irenka i inni członkowie klubu Erato podczas spotkań, na których czasami bywam, krępują się czytać swoje wiersze. Mówią, że o, nie miałam humoru, a to coś źle mi poszło, a to nieprawda. Trzeba ich zachęcać. I właśnie takie spotkania jak dzisiaj mają bardzo duże znaczenie, bo dzięki nim oni mają szansę podzielić się z Państwem swoją twórczością, są doceniani i na pewno dodaje im to wiary w siebie i odwagi, żeby nie pisać do szuflady, żeby publikować i się nie wstydzić ani sławy, ani uznania, ani oklasków. To samo dotyczy zespołu, który naprawdę jest niesamowity. Dodaliście Państwu skrzydeł tej poezji. Dziękuję za ten koncert literacki i życzę, życzę samych sukcesów. W dzisiejszym świecie, kiedy czas, gdy, kiedy świat pędzi, wszyscy biegną do przodu, ważne jest właśnie, żeby się zatrzymać, żeby poszukać tej ciszy. Tego artystom, poetom i Państwu serdecznie życzę. Panie Stanisławie, gratuluję. Gratuluję.
Jeszcze chciałam podziękować wszystkim osobom, które duchowo i finansowo wspierają naszych poetów i naszych artystów. Dzięki Państwu możemy tu dzisiaj być i dopóki są tacy ludzie jak Państwo, to wszystko ma sens i daje nam nadzieję, że w końcu tą ciszę znajdziemy. Dziękuję bardzo.
A teraz zachęcamy oczywiście do bezpośrednich rozmów z naszym poetą. Można też nabyć książki Stanisława i poprzednia książka też jest i najnowsza również.
Chciałem podziękować Państwu, przede wszystkim dyrekcji i pracownikom biblioteki, poświęcili wieczór, swój czas. Mieliśmy okazję posłuchać, no, uważam, że dobrej muzyki, dobrej poezji. I dziękuję pani dyrektor i całemu zespołowi. I Państwu za przybycie oczywiście.
Ja bym chciała jeszcze tylko poinformować Państwa, że jeżeli ktoś z Państwa nie miał okazji być na promocji wierszy o Treblince, to można u nas nabyć, nabyć ten tomik poezji dzisiaj. A myślę, że warto, ponieważ zarówno pan Stanisław, jak i członkowie naszego klubu literackiego Erato zostali tam wyróżnieni. Zachęcam do zakupu.